To jest realme V60 Pro, a dzisiaj pokażę, jak możesz włączyć lub wyłączyć funkcję TalkBack w tym urządzeniu. Na początku musisz znaleźć i uruchomić ustawienia swojego urządzenia. Następnie znajdź i wejdź do kategorii Dostępność i Wygoda. Następnie otwórz opcję dostępności, wybierz Wizja, a potem TalkBack. Teraz możesz włączyć lub wyłączyć TalkBack z tej strony tutaj, która jest bardzo niewygodna, jeśli mnie pytasz, ale mimo to masz taką opcję. Lub coś. Możesz skorzystać z wygodnego zarządzania TalkBack, włączając jeden lub oba skróty dostępności. Więc pierwszym przyciskiem jest ten tutaj, który pozwala włączyć lub wyłączyć TalkBack z dowolnego miejsca w systemie. I to samo dotyczy drugiego skrótu, który wykorzystuje przycisk głośności. Więc jednocześnie naciśnij i przytrzymaj oba przyciski głośności, aby włączyć TalkBack. Włączyć. I cóż, jeśli chodzi o ten film, to na tyle. Dzięki za oglądanie i do widzenia.